Witam Was bardzo gorąco i serdecznie, a w szczególności witam wszystkie raki na czytaniu, co blokuje Wasze spełnienie, Wasze szczęście w relacjach. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne i ono nie musi rezonować z każdym. Bierzcie tylko to, co jest dla Was, a resztę pozostawcie dla innych. Nie chcę już dłużej przedłużać, nie chcę, żeby te wstępy trwały długo, więc zaczynamy. Wyciągnę 5 kart, żeby zobaczyć, co blokuje szczęście w Twoich relacjach. Nie muszą to być relacje romantyczne, mogą to być przyjaźnie, relacje sąsiedzkie, relacje w rodzinie, po prostu jakie schematy, jakie blokady masz, raku, w związku ze swoimi relacjami. Poproszę o 5 kart dla raka na blokady i schematy w relacjach, które blokują jego szczęście. Nie, no raz, dwa, za dużo. Dla raków. Porównywanie, trzymanie się, schronienie, nie mój typ i wrażliwy. No dobrze, wyciągnęłam 5 kart, które pokazują różnego rodzaju schematy i blokady, które mogą, drogi raczku, w Tobie występować i mieć wpływ na Twoje relacje. Po pierwsze, porównywanie, z którym masz problem, nie dotyczy do końca Ciebie, a to, jak dany związek czy dana relacja rozwija się w odniesieniu do poprzednich relacji. I to jest bardzo niesprawiedliwe, tak? Dlatego, że przeszłość powinieneś, drogi raku, zamknąć za sobą, nie zaglądać w nią, zobaczyć, jak ta nowa relacja, nowe uczucie, nowa znajomość wpływa bardzo pozytywnie na to, kim teraz jesteś i kim jest ta osoba razem z tobą i co możecie razem zrobić, żeby ta relacja rozwijała się w dobry sposób, w zdrowy sposób. Więc pierwszą cechą jest to właśnie porównywanie obecnych relacji do relacji z przeszłości, które niekoniecznie zawsze musiały być zdrowe.
Musisz tutaj uwolnić się jakby od starych więzów, aby przede wszystkim móc zacząć wszystko od nowa albo z kimś nowym, albo na nowo budować relację z kimś, z kim już tą relację tworzyłaś. I zamiast, to jedno jakby wiąże się z drugim, bo zamiast porównywać się i trzymać się kurczowo tego, że kiedyś nam nie wyszło, bo tak możesz robić i jakby twoja pamięć tutaj zaczyna wracać do momentów, w których było niefajnie. No i wtedy zaczynamy się bronić, tak, bo nie chcemy tego powtórzyć. Co tu jest jeszcze? Możesz tutaj borykać się jakby z samotnością. I ta samotność może występować również, jeżeli jesteś w jakiejś relacji. Dlaczego? Dlatego, że widzę tutaj, że ty, drogi raku, bardzo często poprzez brak zaufania innym izolujesz się od tych ludzi i właśnie poprzez tą izolację stajesz się po prostu samotny czy samotna. Ja bym powiedziała, że przestań oceniać ludzi poprzez to, że do tej pory lubiłaś czy lubiłeś jeden rodzaj człowieka, na przykład, że on ci odpowiada taki charakter, a taki charakter ci nie odpowiada. Tutaj nawiązanie jest do tego, abyś ty, drogi raku, otworzył się właśnie na różne typy osobowości, ponieważ one naprawdę mogą cię bardzo wielu rzeczy nowych nauczyć. Niekoniecznie musisz z tymi ludźmi zaraz wchodzić w relacje jakieś głębokie czy romantyczne, no ale te wszystkie osobowości, styczność z tymi wszystkimi osobowościami, z którymi mogłabyś mieć do czynienia, wzbogaciłoby cię w jakąś wiedzę. No i ta wrażliwość twoja tutaj, która się pokazuje, że nie doświadczysz prawdziwej bliskości, dopóki nie otworzysz swojego serca i nie będziesz sobą. No właśnie, bo jakieś tutaj poprzednie doświadczenia, które cię bardzo mocno blokują poprzez to, że porównujesz je do przeszłych doświadczeń, które niekoniecznie mogły być dobre.
Izolujesz się na przykład, bo czujesz się bezpieczniej w tej izolacji. Nie chcesz poznawać nowych ludzi, ponieważ boisz się, że sytuacje wciąż i wciąż będą się powtarzać. I tutaj widzę, że karty chcą pokazać, że musisz albo powinieneś otworzyć swoje serce i wrażliwość skierować ku sobie. Wtedy, kiedy się otworzy twoje serce, ono również otworzy się na innych ludzi. No dobrze, więc teraz sprawdzimy, z jaką sytuacją na chwilę obecną masz do czynienia, gdzie te blokady się tutaj i schematy pokazują. Z jaką sytuacją ma tutaj do czynienia rak, w której pokazują się schematy czy blokady. W jakich sytuacjach tu i teraz, na chwilę obecną pokazują się te schematy u raka. Okej. No ja tutaj widzę, drogi raczku, że jesteś w sytuacji, w której uleczasz się bądź odpoczywasz i ta izolacja tutaj, która się pokazuje, jest po jakiejś ciężkiej walce. Jest po jakiejś ciężkiej sytuacji. Być może to są jakieś kłótnie między dwojgiem ludzi. Być może to jest chęć udowodnienia swojej racji. Za wszelką cenę chcę pokazać, że to ja mam rację. Za wszelką cenę zobaczę w tobie coś, co będzie negatywne, tylko po to, że boję się zranienia. I tutaj przyszła sprawiedliwość jako pierwsza karta. Ona raczej chce wnieść równowagę w tą dynamikę tutaj piątki mieczowej. Bo pięć mieczy sugeruje, że walka trwała długo i tak naprawdę nikt z was nie zwyciężył. Ponieważ ta walka nie ma absolutnie ani wygranych, ani przegranych, ale pozostawia za sobą bardzo dużo ran, bardzo dużo cierpienia. To mogła być walka ego, walka o terytorium, walka o miejsce i już tak naprawdę nie chodziło tutaj o jakieś wasze wartości, tylko właśnie te blokady i schematy, które wytworzyły tu jakiś rodzaj lęku, spowodowały, że stanęliście na jakiejś drodze ku walce, po prostu ku walce.
W walce najprawdopodobniej o jakieś wybory. Tutaj konflikty między wami również popsuły ten związek, jeżeli chodzi o związek partnerski. Ale konflikty tutaj raczej powodują właśnie psucie się tych relacji. I tak naprawdę ta sprawiedliwość przyszła po to, żeby dać ci odpocząć i dać ci zrozumieć, zobaczyć te wszystkie schematy i lęki i dać zrozumieć ci, że wcale tak nie trzeba, że lepiej mieć relację niż rację. Że być może tutaj jakaś była urażona duma. I tą dumę trzeba odłożyć na bok. Doprecyzujmy tą sprawiedliwość. No właśnie, tutaj już było coś bardzo ciężko. Już brałaś na siebie, czy brałeś na siebie zbyt dużo. I pomimo tego, że dawałeś radę dźwigać ten ciężar, to nie wiedziałeś, czy nie wiedziałaś, dokąd z tym ciężarem, z tym wszystkim masz iść. Tutaj jest, sprawiedliwość przynosi również ciężar odpowiedzialności, bo może zbyt ślepo podążałaś za jakimś swoim celem i ta walka zakończyła się o jakimś odejściem emocjonalnym, odsunięciem się od czegoś, albo to ty się odsunęłaś bardzo mocno od kogoś właśnie po to, żeby przestać walczyć. Zaczęłaś poszukiwać jakiegoś głębszego sensu. I bo ostatecznie ciężar może wszystkich relacji, czy to co trudne, brałaś na swoje barki. I niepotrzebnie oczywiście. Coś tutaj wymaga zmiany, przyjrzenia się tej sytuacji, przyjrzeniu się, czy aby na pewno powinnam cały czas to ja dźwigać ten ciężar odpowiedzialności. Bo coś cię tu mocno rozczarowało. A to 7 kielichów tutaj pokazuje, jak mocno bujałaś w obłokach. Jak bardzo nie było to prawdziwe. Jak bardzo to pracowała twoja wyobraźnia poprzez te lęki, poprzez te blokady. Oczywiście w związkach czy w relacjach międzyludzkich trzeba podejmować decyzje. I podjęcie tej decyzji wymaga wzięcia odpowiedzialności.
I odchodząc od tej walki, ty coś zrozumiałaś. Tak, ty będziesz dzięki temu odsunięciu się emocjonalnemu zrozumiałaś, co jest twoją iluzją, dlaczego pewne schematy się powtarzają, dlaczego wciąż dźwigasz odpowiedzialność wszystkiego na swoich barkach i ten ciężar trzeba było puścić. W tej chwili, kiedy już odpoczniesz, jesteś gotowa czy gotowy na to, żeby iść po swoje, bo trzy buławy to jest ruch do przodu z pewnością, w jakim kierunku chcę iść. Z przekonaniem tutaj w tej karcie i planujesz i działasz na rzecz przyszłości. Więc wydaje mi się, że fantastycznie tu zrozumiałaś lekcję i fantastycznie zobaczyłaś, w jakich schematach jesteś uwięziony czy uwięziona. A teraz zobaczmy jeszcze dwie karty rady dla Ciebie. Służba humanitarna. Twoja dusza pragnie służyć. Pomagaj tym, co sami sobie pomóc nie potrafią. No właśnie. Jesteś tutaj na tym świecie, żeby służyć innym ludziom oczywiście. Oraz wskazówki duchowe, współtworzenie. Twoi przewodnicy są tutaj i pomogą Ci się rozwinąć. Więc ja bym powiedziała, że Ty musiałaś coś zrozumieć, musiałaś uwolnić siebie, swoje serce, swoją duszę, bo Ty tu jesteś dla jakiegoś wyższego celu. Ty masz iść tutaj i prowadzić innych, nie biorąc na siebie ich ciężaru. I trzeba będzie pokonać wszystkie te blokady, zrozumieć je i przepracować. Wtedy będziesz gotowa, żeby rozpocząć jakby swoją nową wędrówkę. I twoi przewodnicy pomogą ci tutaj rozwinąć się w tej kwestii, czego ja również serdecznie Ci życzę. Ściskam, pozdrawiam Cię, pa pa.